Tym żyje Opole. Żyje Opole.
Dorota Seń. Opolscy związkowcy solidaryzują się z protestującymi na Śląsku. Około czterystu osób pikietowało przed Urzędem Wojewódzkim. Związki zawodowe różnych frakcji wystosowały wspólny dokument, a w nim postulaty dotyczące między innymi ograniczenia stosowania umów śmieciowych oraz wprowadzenia ulg dla firm utrzymujących zatrudnienie mimo przestoju produkcji.
Dlaczego tutaj żeśmy się zebrali? Po to, aby wesprzeć strajk na Śląsku.
Cecylia Gonet, przewodnicząca zarządu regionu Z Solidarność Śląska Opolskiego. tysiąc sto złotych na rękę, gdzie minimalna płaca wynosi tysiąc sześćset złotych. To jak ten człowiek ma żyć?
Jarosław Toporowski, jestem członkiem klubu Gazety Polskiej w Opolu. Obecny rząd i jego gospodarka to dno i dwa metry mułu.
Zakłady padają, dosyć tego już. Oby nie było powrotu do lat osiemdziesiątych.
Związkowcy ostrzegają, że jeśli ich postulaty nie zostaną spełnione, to Polsce na przełomie maja i czerwca grozi strajk generalny.